Cześć, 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 tu Johnny Vegas i witam was w drugim odcinku serii Poradnik jakiś do Sony Vegas, nie wiem jeszcze nawet jak to nazwę. Okej, więc w tym odcinku nauczymy się ogólnie posługiwać naszym filmem. Więc na początku będziemy musieli go zaimportować, co pokazałem już w poprzednim odcinku. No i tak, teraz przyjrzymy się niemu, tak jest. To jest właśnie nasz film. Nasz film jest na razie połączony i nierozrywalny. Jego dźwięk i jego obraz idą w tym samym czasie, tak jak został nagrany, bądź nie wiem, po prostu taki jaki jest, taki nam będzie leciał. Pierwsza rzecz, która się bardzo przydaje, to przecięcie filmu w danej chwili. Robiąc to, będziemy musieli znaleźć moment, w którym chcemy, żeby film przestał lecieć. Ja chcę, żeby przestał lecieć, jak skaczę sobie tutaj do tej krowy. I w tym miejscu, tu gdzie jest ten pasek, klikamy teraz S. To znaczy klikamy, przyciskamy na klawiaturze S. Teraz z tego jednego filmu zrobiły nam się dwa filmy. One co prawda będą cały czas wyglądać tak samo, ale kiedy jeden od drugiego oddalimy, pojawi nam się czarny ekran przez chwilę, a następnie znowu nasz film. Zobaczcie. Czarno, czarno, czarno i znowu film. Tak jak widzicie, tutaj po prostu to sobie leci i znowu się pojawia. Jeżeli w ogóle nie chcemy, żeby film dalej był, bo powiedzmy ktoś tutaj zaczął fałszować, to klikamy na ten plik filmowy i delete. I tego już nie ma w ogóle. Możemy też wyciąć kawałeczek filmu, żeby przeskoczyć, czyli wyznaczamy sobie dowolny moment, S, potem kolejny moment, S, wycinamy środkowe i teraz, kiedy mamy tutaj tą przerwę, to to będzie czarny ekran. Ojejku, ja tu już poszedłem za daleko niechcący. Przez ten moment będzie czarny ekran. O, tak jak widzicie, to tak mignie. O, tak. A jeżeli chcemy, żeby to było jedno po drugim, po prostu przyciągamy to do pierwszego. O. Proszę. Teraz już tego tak bardzo nie widać. Dobrze, teraz zajmiemy się przejściami między filmami. Powiedzmy, że mamy sobie dwa filmy, które chcemy połączyć. Powiedzmy, na jednym nasza rodzina ogląda małpy, a na drugim zebry, bo to jest rodzinny wyjazd do zoo.
Jak chcemy zrobić, żeby nie było takiego ostrego przejścia, jak na przykład to przejście, że jest sobie trawa, śnieg, a tu nagle bum, a tu już zebry, nie? Bo to wygląda całkiem brzydko i nieprofesjonalnie. Więc, no może zrobię tutaj jeszcze większy kontrast. O tak. Mamy sobie trawę, lawę, coś tam, coś tam, nagle zima. I to jest brzydkie. Jak zrobić, żeby to po prostu sobie ładnie przeszło jedno do drugiego? Bierzemy ten plik filmowy i naciągamy go na poprzedni. W zależności jak daleko go naciągniemy, tak długie będzie przejście. Mi wystarczy 0,2 sekundy i zobaczcie, jaki będzie tego efekt. Przeszło nam to bardzo, tak to się nazywa smooth, gładko, o. Gładko nam to przeszło i teraz wygląda to dużo lepiej. Jeżeli jednak chcemy, żeby nie było to takie gładkie przejście, to wybieramy nasze transitions, czyli przejścia właśnie, i wybieramy dowolne z naszych przejść. Mamy tutaj mnóstwo tych przejść. O, i na przykład to mi się podoba. Tak. Przeciągamy teraz ten efekt, to znaczy to przejście, do tego naszego smooth przejścia gładkiego, czyli do tego jakby X-a z niebieskich kresek. Puszczamy w tym miejscu, pojawi nam się takie okienko. Tutaj są opcje, ale one są już bardziej zaawansowane, to może w przyszłych odcinkach. Możemy to w takim razie teraz zamknąć. Jak widzicie, teraz tutaj już nie ma tego niebieskiego Xa, tylko pojawiło nam się 3D Shuffle, czyli dokładnie ta sama nazwa, co to przejście, które tutaj nałożyliśmy. Puśćmy i zobaczmy, jaki będzie tego efekt. No tak, przed wyrenderowaniem to wygląda mniej więcej tak, po wyrenderowaniu wygląda dużo lepiej. Tak. No pokażę efekt końcowy, ale to już na samym końcu wideo. Dobra, czy coś jeszcze? Muszę to przemyśleć, chwilka. Dobra, więc tak, może teraz jednak w tym odcinku zajmiemy się opcjami niektórych przejść. W takim układzie ja teraz zrobię sobie kolejny plik wideo, nałożę go na powiedzmy 0,2 sekundy, tak? Dobrze mówię. I teraz dam tu przejście.
Jakie by tutaj dać przejście? O, może być takie. I teraz pewnie wiecie, co tu się stanie. Nasze przejście będzie wyglądać mniej więcej o tak, jak to teraz będziecie mogli zobaczyć na podglądzie. O tak. I te okienka nam się przewracają. O, dokładnie. I teraz zajmiemy się opcjami. O, ustawię to tak mniej więcej w tym punkcie. Mamy pierwszą opcję, Divisions. I to będzie liczba tych okienek, które tutaj mamy. Jeżeli ustawimy na 16, to te okienka, tych okienek będzie 16 i każde się odwróci. I będzie to wyglądać mniej więcej tak. Ale wtedy traci to efekt tych okienek i wygląda to mniej więcej jak jakaś taka fala. Więc ja tutaj zostanę przy czterech okienkach i wygląda to tak. O. Extra spins to będą dodatkowe obroty. Jeżeli ustawimy na dodatkowy obrót, to zamiast jedno okienko obrócić się raz, obróci się dwa razy i dopiero osiągniemy efekt końcowy. Ja wam to pokażę oczywiście. Ustawimy tutaj na dwa dodatkowe i już pokazuję, jak to będzie wyglądać. Wygląda to mniej więcej tak. Tutaj się robi nam takie rozwalanie, rozwalanie, dziwnie to wygląda. No, ale zależy, jak kto woli. Ja zostanę przy zerze. Tak. Stagger nawet nie wiem, co to za bardzo robi. Aha, to są odstępy między jednym okienkiem a drugim. Jeżeli ustawimy tutaj na maksa, to najpierw jedno okienko się przewróci, potem drugie, potem trzecie, potem czwarte. Tak. A jeżeli ustawimy powiedzmy do połowy, czyli tu mniej więcej, to jedno się przewróci i zanim się przewróci, to zacznie się następne i następne i następne. A jeżeli weźmiemy to zupełnie na zero, to wszystkie naraz zaczną się przewracać. O, jak widzicie. Tak jest. No, ale to już zostawiam do waszej dyspozycji. I teraz mamy ostatnią opcję, czyli Specular Light. To będzie taki błysk Przy tym przechodzeniu, o, jak widzicie, zmniejszamy, to jest ciemniej, zwiększamy, to jest jaśniej. Ja może zrobię o tyle. Zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda to tak, całkiem ok. I teraz mamy, jak mają się układać te okienka. No tak je nazywam, nie wiem. Może to są jakieś bramki, może to są jakieś kawałki zdjęć, ale ja je nazywam okienka. Dobra, left to right. To będzie od lewej do prawej. A teraz mamy na przykład pierwszą opcję, która nazywa się bottom to top, czyli z dołu do góry. I teraz mamy okienka z dołu do góry, takie same cztery. No, tylko że z dołu do góry, nie takie same. Od prawej do lewej albo z góry na dół. <clears throat> Chwila. O, wygląda to tak. No. Dalej mamy tutaj animacje, ale to już są bardziej zaawansowane rzeczy, więc to na razie zostawiamy. Jeżeli będziecie mieć kłopot przy jakimkolwiek przejściu, piszcie mi, ja robię wideo z tego, to jest żaden problem, a dla mnie przyjemność, dla was pomoc, no, symbioza. Tak. I to by było, jeżeli chodzi o przejścia, to na tyle. Otrzymaliśmy taki efekt. Trolololololo. Pięknie. I teraz powiedzmy chcemy sobie zakończyć jakoś to nasze wideo z zoo. Bo oczywiście tutaj są małpy, tu są zebry, a tutaj powiedzmy będą kurczaki. O, są kurczaki. I chcemy to zakończyć. Jeżeli będzie to tak, to wideo się skończy i czarny ekran, a to jest brzydkie. Jeżeli chcemy to zakończyć gładko, to tutaj mamy taki malutki trójkącik niebieski. Możemy go teraz przeciągnąć do tak daleko jak chcemy i tak długie będzie zakończenie filmu, czyli tutaj gdzie mamy tę pierwszą kreskę, tutaj zacznie się przyciemniać ekran, a na końcu będzie najciemniejszy, czyli po prostu koniec filmu. To samo możemy zrobić z dźwiękiem, bo teraz będzie coś takiego tra la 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 la. A jeżeli chcemy, żeby było tak smooth, czyli gładko, to to będzie tra la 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 i coraz ciszej, coraz ciszej, aż do zera. I tak jest dużo ładniej niż takie nagłe urwanie. No, więc kiedy mamy to już tak smooth, czyli gładko, możemy przejść do dalszych jakichś ufajnień, ulepszeń. Robimy to dokładnie w taki sam sposób jak przy przejściach, czyli jeżeli chcemy zakończyć film, powiedzmy o takim czymś, to po prostu naciągamy na to zakończenie I już coś takiego otrzymamy. Proszę, zobaczcie. Tak. I koniec filmu. Taka właśnie nam strona przeszła, przekręciła się i koniec. Możemy to też, nie wiem, zmienić na coś takiego, na cokolwiek. Możecie tutaj cokolwiek wcisnąć. To przejście nazywa się Portals. Trollolololo i nie ma. I koniec filmu. No. Więc możecie tutaj zrobić dosłownie to, co chcecie. No a tutaj macie jakieś opcje. Jeżeli będziecie mieć jakikolwiek problem, piszcie, ja wytłumaczę. Tak jest. No, a teraz przyszedł czas na pokazanie wam efektu końcowego. No to trzymajcie się, na razie, piszcie. Aha, i jeszcze taka prośba. Napiszcie, czym dobrze będzie nagrywać ekran, monitor, razem z dźwiękiem mikrofonu i z dźwiękiem z głośników. Dobra, no to dzięki, to cześć!